Dodawanie nowych działów w systemie Expromo C M S dwa zero jest naprawdę proste. Aby to zrobić, wybierzmy najpierw dział główny, do którego chcemy stworzyć poddział. W tym wypadku niech będzie to dział Kontakt. Aby stworzyć nowy poddział, korzystamy z ikony odpowiedzialnej za tą funkcję. Spójrzmy najpierw do legendy, która z nich odpowiada za właśnie tą funkcję. Jest to strzałeczka kierująca w dół. Jak widać, obok niej mamy opis Stwórz poddział. Kliknijmy na tą strzałeczkę obok działu Kontakt. Załaduje nam się formularz Dodaj nową stronę. Zaczynamy od podania nazwy strony, którą chcemy dodać. Jako iż dodajemy podstronę do działu Kontakt, niech będzie to w tym wypadku dojazd. Czy będzie to strona z tekstem? Myślę, że w tym wypadku tak. Dodajmy stronę z tekstem, gdzie wytłumaczymy wszystkie informacje na temat dojazdu do naszej firmy. Kolejne dwa etapy to wypełnienie opisu strony oraz słów kluczowych. Są to informacje potrzebne wyszukiwarkom do prawidłowego zaindeksowania strony. W wypadku, kiedy ktoś wpisze w wyszukiwarkę przy-, przy-, przykładowo nazwa naszej firmy plus dojazd, jest bardzo duża szansa, że właśnie ta strona się wyświetli. Tak więc warto poinformować naszych odwiedzających, co na tej stronie znajdą. Przykładowo w opisie strony możemy podać. Tutaj znajdziecie Państwo informacje na temat dojazdu do naszej firmy. Jeśli chodzi o słowa kluczowe, możemy podać nazwa naszej firmy, dojazd, mapka, trasa dojazdu i mapa. Słowa kluczowe do każdej strony powinny być dopasowane do jej tematyki oraz powinniśmy się zawsze zastanowić, co potencjalny klient czy użytkownik może wpisać w wyszukiwarkę, chcąc znaleźć tą podstronę. Kolejnym elementem jest zawartość. Zawartość wprowadzamy za pomocą edytora wizualnego, którego pełna funkcjonalność zostanie wytłumaczona w kolejnym filmie. W tym wypadku wpiszemy tylko przykładowy tekst. Tutaj znajdą się informacje na temat dojazdu do naszej firmy. Ostatnim etapem jest dodanie strony do systemu. Aby to zrobić, wystarczy kliknąć Dodaj stronę. Jak widać, system poinformował nas, że nowa strona została dodana, a w liście po lewej stronie dział Dojazd został wyświetlony pod działem Kontakt. Kiedy klikniemy w strzałeczkę kierującą w prawo, odpowiadającą za edytowanie działu, zobaczymy, że wszystkie informacje zostały wprowadzone. W kolejnych filmach dowiecie się Państwo, jak korzystać z edytora wizualnego, jak w pełni wykorzystać jego funkcje oraz wiele, wiele więcej. Zapraszam.